Na początek króciutkie, dwuminutowe dosłownie wspomnienie poprzedniego meczu.
Bardzo się cieszymy z tego, że po raz trzeci w Katowicach, po raz trzeci w Spodku, w miejscu, w którym rzeczywiście legendarny kosmiczny mecz powinien się odbywać. Spodek jest sam w sobie kosmiczny, a jeszcze patrząc na to, kto zagra w naszym Spodku, od artystów, poprzez ludzi biznesu, poprzez ludzi związanych z kulturą, z mediami, no to wspaniały dobór. Wiemy, że rozgrywki będą podobne do takich, jak stosuje się w różnych mistrzostwach czy Europy, czy świata, więc emocje będą na najwyższym poziomie.
Przyczyniając się do tego wydarzenia, kupując bilet, grając jako zawodnicy, tak, czy wspierając jak sponsorzy, wszyscy dokładamy na swoją cegiełkę, żeby ten dom był zawsze otwarty dla dzieciaków, które tego bardzo potrzebują. A niestety też bardzo się pogorszyła sytuacja socjalna naszych rodzin podopiecznych i w tej chwili mamy około 1/3 dzieci, która przychodzi do nas głodna, która ma problem z tym, żeby skorzystać z kąpieli. Więc ruszyliśmy pełną parą jeszcze bardziej i z dożywianiem, i z paczkami do domu, z żywnością, no i z tą możliwością właśnie kąpieli, wyprania odzieży. No ale to wszystko też kosztuje, prawda? Za ten prąd, za tą wodę, za jedzenie trzeba zapłacić, więc jak zbierzemy fundusze w tym roku, dzięki biletom, które Państwo kupicie jako goście, tak? Dzięki naszym zawodnikom, którzy dokładają swój czas i umiejętności, myślę, że razem damy dzieciom dom. Bilety są biletami cegiełkami, więc jakby całkowity dochód z ich sprzedaży trafia na pomoc dzieciom, a jednocześnie dwóch szczęśliwców prawdopodobnie będzie mogło zagrać z legendarnymi zawodnikami w legendarnym kosmicznym meczu z aniołami, licytując miejsca w drużynach. Także zachęcam serdecznie, jest to, myślę, takie przeżycie niezapomniane. Chyba mogę zdradzić, że będzie taki moment, w którym będziemy również rozdawać bilety na ulicach miasta. Być może w Galerii Katowickiej zobaczymy, gdzieś w centrum. Także proszę śledzić media społecznościowe Domu Aniołów Stróżów i legendarnego kosmicznego meczu, bo tam te informacje się pojawią.
Bardzo mi się podoba, że ludzie znani, lubiani, którzy mają często pozajmowane kalendarze, znajdują ten jeden, dwa dni, bo impreza trwa naprawdę 2 dni, bo dzień wcześniej jest trening i potem omówienie strategii, potrafią przyjechać i pomóc dzieciom. Jakikolwiek byłby to cel, zawsze przyjeżdżają. Teraz od 3 lat gramy dla Domu Aniołów Stróżów, wcześniej była Fundacja Piątka czy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, zawsze te osoby przyjeżdżały. Kabaret Zdolni i Skromni, Piotr Gruszka, Tomek Tomanek, no to jest naprawdę, składy są bogate. W siatkówkę i w koszykówkę i w inne sporty. Ludzie z estrady, ludzie kabaretu, stand-upu, no jest naprawdę, jak to mówią, grubo. Z tego miejsca bardzo serdecznie chciałem zaprosić na legendarny kosmiczny mecz. Kolejny legendarny kosmiczny mecz w legendarnym Spodku w Katowicach 22 marca o godzinie 18.